Tak.
A gdzie jest ten polski Karol? Ląduję! Chodź, lądujemy tutaj na tej wysepce.
Ciekawe, przypominam ci, że on jest takim bambikiem, że ty takiego nie widziałeś.
Lecę tutaj na ten dach. Czekaj. Tu jesteście. To jest jakaś skrzynia.
Powiedz nie rzuć tam. Tam masz.
Dziękuję. O, jeszcze to, dziękuję bardzo.
Bo proszę bardzo, no ale nie wychylaj się tak, no bo przecież, no, wiesz.
No wiem. Czasami tam muszę zajrzeć, co oni tam piszą, wiesz. Czasami piszą takie brzydkie słowa, to ich po prostu uciszam i nie mogą pisać. Na trzysta sekund.
Chodź, chodź, chodź,
O, pistolecik. No dobra. Spadłem, nie widzę. O, pistolecik. Ej, taki coś. O, pistolecik spadłem. Pomocy! Gdzie jesteś? Tu jest jakaś fotka. E, co ja mam tutaj takiego, to jest takie dziwne. E, co tu się... Co tu jest? Ej, jak zmieniłeś postać? Skrzynia! A ja skąd się zdobywa te... Dobra już. Eee, jak mi się laguje, gdzie ty jesteś? Sobie... A wiesz, a ty kiedyś zająłeś pierwsze miejsce?
chodź. Co?
Ja jeszcze nigdy nie zająłem pierwszego miejsca. Dwudzieste piąte zająłem. Mam dwa pistolety. Gdzie ty jesteś? Zgubiłem cię. Tu jesteś. A czekaj, bo cię zgubiłem.
Serio, Omega. Czekaj, no. Chodź za mi szybko.
Idę, idę z tobą.
Dobra,
Kogo? Tutaj nikogo nie ma. Jest, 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 tylko jest gościu, jest.
może nie.
Ej, em, zabiłem gościa. Pisał mi, powalasz tamtego gościa. Ej, ja spadłem! Ej, ktoś mnie zabił, jakiś...
Nie jest dwudzieste pierwsze miejsce zajęte.
Ty też zginąłeś? Ej, wróć do lobby, tak?
Aha.
Dobra, już jestem w lobby.